Witam wszystkich, z tej strony Rafał, kanał Rafi Bricks. Moi drodzy, dawno już na moim kanale nie było firmy COBI. Chyba z pół roku temu ostatnio recenzowałem zestaw serii Youngtimer Collection. Dzisiaj, słuchajcie, oglądniemy sobie model Trabant 601 wraz z przyczepą kempingową. Zapraszam.
Way back home to you.
Jak wiecie, zbieram modele z firmy COBI, ale właśnie związane z latami PRL-u. No i kupiłem ostatnio Trabanta w kolorze żółtym w skali 1:35 i tutaj zaciekawiła mnie ta przyczepa, bo jak wiecie, Trabanta mam. Tutaj Wam daję odnośnik standardowy Trabant 601, ale zaciekawiła mnie, tak jak wspomniałem, przyczepa. Mamy, moi drodzy, 218 elementów i znajdziemy w środku zarówno samochód, jak i przyczepę. I tutaj zobaczcie, możemy ściągnąć dach, mamy również otwierane drzwi i zobaczymy, jak też prezentuje się właśnie ta przyczepka w środku. Trabant, jak widzimy, był produkowany w latach 64 do 90. No i tutaj mamy kilka charakterystycznych dla tego modelu specyfikacji technicznych. Ale słuchajcie, nie jest to kanał o samochodach, więc otwórzmy i zobaczmy, jak też prezentują się klocki. No bo w zasadzie, słuchajcie, klocki tutaj są w tym akurat zestawie najważniejsze. No i zobaczymy najbardziej, tak jak Wam wspomniałem wcześniej, interesuje mnie właśnie ta przyczepa. Zobaczmy, jak też mamy z woreczkami. Słuchajcie, dość duża ilość, jak widzicie. Mamy jeden worek, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, 8 małych woreczków. Woreczki są, słuchajcie, niektóre ponumerowane, więc zaraz spróbuję dojść do tego, który jest do Trabanta, a który jest do przyczepy kempingowej. No myślę, że nie będzie to chyba zbytnio skomplikowane. 218 elementów. Reklamę innych modeli. No tutaj jeszcze mam tego Trabanta, nie mam go w swojej kolekcji, więc pewnie go kupię. Kupię również Wartburga 353 Polizei, no i Trabanta Universal w formie straży pożarnej też pewnie pojawi się w mojej kolekcji. I w środku, słuchajcie, co tutaj wypadło, naklejki. Tak prezentują się naklejeczki. No i instrukcja. Mamy coś jeszcze z tyłu. No z tyłu mamy już gotowy zestaw. A instrukcja do przyczepy. A zobaczcie, tutaj zaczynamy budowę właśnie od przyczepy kempingowej, a później budujemy sobie Trabanta. Słuchajcie, zrobimy sobie speed builda i za chwilę widzimy się z gotowym modelem.
Jak widzicie, model zbudowany i słuchajcie, muszę przyznać, że budowałem go pół godziny. 21 minut budowałem przyczepkę, a 9 minut budowałem tego mini Trabancika. No i słuchajcie, jest tutaj kilka minusów, zaraz Wam pokażę, ale są też plusy. Zaczniemy może od przyczepki, bo ona moim zdaniem jest o wiele bardziej ciekawa niż model. No i bardzo fajnie, zobaczcie, tutaj COBI uzyskało te zaokrąglenia w przyczepce. Na duży plus należy tutaj przyznać COBI nadruki zarówno z jednej i z drugiej strony na szybce, jak i nadruk klamki i tego wywieczniku. Ale słuchajcie, jako minus tutaj brak szybki z tyłu, jedynie jak widzicie nadruk na takim skośnym elemencie. Natomiast kolejny plus to nadruk na rejestracji. Mamy światła stopu, mamy kierunkowskazy z tyłu, no i mamy takie pomarańczowe obrysówki. Jeżeli chodzi o przyczepę, jest ona, słuchajcie, źle wyważona, bo jak widzicie nie chce stać w momencie, kiedy nie jest doczepiona do samochodu, aczkolwiek od czasu do czasu, jak widzicie, zdarza się, że się to nam udaje. Jeżeli chodzi o drzwi, no to mamy tutaj otwierane wejście do środka. Troszeczkę tutaj szkoda, że COBI nie wykończyło również dołów tymi płaskimi klockami, żeby tutaj odstudować to trochę bardziej. No i słuchajcie, mamy na górze, na dachu wywiecznik i oczywiście dach możemy zdjąć, a w środku znajdziemy łóżko.
Bardzo fajnie tutaj COBI wykorzystało, chyba to jest worek z piaskiem wykorzystywany w małej armii, a tutaj zrobili go, jak widzicie, jako poduszkę, więc fajny pomysł. No i słuchajcie, mamy też tutaj w rogu mały stoliczek, albo to jest stolik, albo jakieś siedzenie. No troszeczkę zabrakło mi tutaj jakiegoś zlewozmywaka w rogu, bo zobaczcie, spokojnie COBI mogło tutaj umieścić jakiś mini klocek, który by imitował nam zlewozmywak, ale i tak przyczepa zasługuje na uznanie. Jeżeli chodzi natomiast, słuchajcie, o samochód, bardzo podobnie budowany jak Trabant 601, który mogliśmy dostać wcześniej w gazetkach. Ten mamy w kolorze żółtym z białym dachem. To, co go wyróżnia od tamtego, no to to, że jak widzicie, ma dwa lusterka. Jeżeli chodzi o budowę, jest ona bardzo podobna zarówno w jednym, jak i w drugim Trabancie, ale tutaj w tym, słuchajcie, COBI zastosowało nam, nie tak jak w tym starszym, zastosowało nam na całych szybach naklejki, nie ma tutaj żadnych nadruków, jedynie nadruk, moi drodzy, tutaj na masce, nadruk z przodu i nadruk z tyłu. Jako minus uznaję, że tutaj mamy nadruk, nie nadruk, tylko naklejkę, jeżeli chodzi o całą boczną szybę, zarówno z jednej, jak i z drugiej strony. Samochody bardzo do siebie, jak widzicie, podobne, jedynie ten tutaj ma dodatkowo dodany hak holowniczy, natomiast z przodu i z tyłu wyglądają w zasadzie identycznie, różnią się kolorami. Tutaj słuchajcie, jeżeli macie zamiar kupić ten zestaw, to uważajcie, żeby nie wyłamać tego haku, bo tutaj COBI zastosowało taki zabieg, że mamy tutaj taki, zobaczcie, małe bolczyki, które można łatwo wyłamać i one muszą w odpowiednim miejscu wejść nam w ten zaczep w przyczepie i wtedy dopiero możemy zaczepić tą przyczepę bądź odczepić ją od samochodu, inaczej tam się to nie udaje. I tak prezentuje się model z przyczepką. No i słuchajcie, moim zdaniem największym minusem to to, że kupujemy, słuchajcie, zestaw polskiej firmy COBI, 218 elementów i katalogowo na stronie COBI ten zestaw kosztuje 84 zł i 99 groszy za 218 klocków. Natomiast słuchajcie, zestaw Lego, który możemy sobie do niego przyrównać, numer katalogowy 60117, van z przyczepą, tutaj Wam daję recenzję do niego, zawierał 249 elementów i katalogowo kosztował 79 zł i 99 groszy. Dodatkowo jeszcze tam dostaliśmy dwie minifigurki. Tutaj nie, dostaliśmy tam psa i grill, a tutaj niestety nie. No i słuchajcie, jako minus kolejny to to, że do tego pojazdu nie możemy wsadzić żadnej minifigurki, a tam spokojnie mogły podróżować dwie w samochodzie i mogliśmy również umieszczać Kolejne minifigurki w przyczepie, więc jeżeli chodzi o cenę, największy moim zdaniem minus tego zestawu. Jeżeli chodzi o wygląd, jak najbardziej na plus. Bardzo mi się on podoba. Nawet, słuchajcie, przyczepa i samochód razem trzymają skalę i na pewno, słuchajcie, kupię jeszcze inne zestawy, które są w zapowiedziach na stronie COBI. Między innymi ma się pojawić Fiat 126 z przyczepą. Tutaj Wam dam zdjęcie. I ma się również pojawić Wartburg 353 Tourist również z przyczepą, więc one też wkrótce, jak tylko się pojawią, postaram się, aby pojawiły się u mnie na kanale. Moi drodzy, na dzień dzisiejszy to wszystko. Szukajcie zestawu na Allegro, może uda się go kupić taniej. Moim zdaniem fajnie wykonany, jedynie tutaj cena troszeczkę zawyżona przez COBI. Dzięki wszystkim za oglądanie, do usłyszenia, cześć!